Ile to już razy widzieliśmy pustą kartkę? Ile to już razy ta pusta kartka nie mogła się zapełnić? Ile to już razy staraliśmy się jak mogliśmy, a jednak nic nie powstało. I ta pusta kartka zawsze pozostaje definicją naszej twórczości, naszego umysłu, tego, co pozostało w nas, a tego, co mogliśmy przelać na papier, co mogło ujrzeć światło dzienne. Który to już raz się poddajesz? Czasem naprawdę tak to wygląda. Czasem naprawdę człowiek ma dosyć. Czasem naprawdę chce się już tym rzucić jak najdalej i zająć się czymś innym, czymś prostszym, czymś, co nie wymaga aż takiego myślenia, czymś, co jest o wiele mniej skomplikowane. Czasem naprawdę jest źle, a jednak wciąż to robimy. Moi drodzy, w ostatnim czasie przeżyłem, myślę, bardzo dużą zmianę nastawienia i myślenia odnośnie mojej twórczości i tego, co sobą reprezentuję jako osoba twórcza. Jak dobrze wiecie, albo jeżeli nie wiecie, bo może to jest pierwszy film na tym kanale, jaki oglądacie, to jestem początkującym pisarzem, który stara się jakoś wejść na rynek i spopularyzować swoją literaturę, przekazać światu swoje pomysły spisane na cyfrowe kartki papieru, bo dziś już nikt nie pisze na maszynie. I z pewnością jest to zawód, który niejednokrotnie przysparzał mnie samemu zawodu. Z pewnością jest to profesja, w której niejednokrotnie odczuwałem brak profesjonalizmu. I jest to ostatecznie dziedzina życia, w której nie zawsze czułem się żywy. Bo jednym z największych paradoksów twórczości, jakiejkolwiek, ale mówię o twórczości kreatywnej, o twórczości artystycznej, jednym z największych jej paradoksów jest to, że mimo że kochamy to, co robimy, mimo że uwielbiamy tworzyć, to jednak nie możemy się do tego zmusić. To jednak drobne niepowodzenia sprawiają, że od razu wątpimy w siebie, że wątpimy w zasadność naszych działań, że myślimy, że może warto byłoby jednak iść jakimś standardowym torem, że przecież to nie jest nasz obowiązek, nikt nam nie kazał tego robić. Przecież mamy tyle opcji. Nasz kolega siedzi w korporacji, zarabia pieniądze. Nasza koleżanka studiuje, rozwija się na uniwersytecie.
Podczas gdy my dalej wierzymy w nasz projekt. Dalej wierzymy, że coś może z tego wyjść. I pomimo, że mamy tę wiarę, bo przecież każdy twórca ma poniekąd wiarę w swoje dzieło, to jednak dalej wątpimy. Dalej brakuje nam tego przekonania o własnej twórczości, o własnym kunszcie, o tym, że możemy coś osiągnąć. Ale chcę, żebyście wiedzieli, że to myślenie nie prowadzi donikąd. Że jeżeli my będziemy zakładać, że możemy w tym czasie robić coś lepszego, że być może marnujemy swój czas, że być może trwonimy to, co dostaliśmy od życia. Jeżeli nie pozbędziemy się takiego myślenia, to nasza praca kreatywna nigdy nie przyniesie nam nic dobrego. Dlatego, że nie możemy jednocześnie tworzyć i wątpić w swoją twórczość. Wyobraźcie sobie jakiegoś pracownika, który robi coś fizycznie. Przykładowo robi jakiś żelbeton. No i jeżeli taki pracownik budowlany robiłby żelbeton z myślą o tym, że jego żelbeton jest beznadziejny i do niczego się nie nadaje, to myślicie, że realnie ten żelbeton byłby najlepszym żelbetonem na świecie? No ja myślę, że byłby beznadziejny. Jeżeli mielibyśmy chemika, który w laboratorium przeprowadza jakąś syntezę, to myślicie, że taki chemik, jeżeli powtarzałby sobie, nie, ja jestem beznadziejny, mi się trzęsą ręce, ja nie umiem tego zrobić, ja nie umiem tego odmierzyć, mi nigdy ta synteza nie wychodzi. Myślicie, że on realnie syntezuje jakiś związek? Myślicie, że realnie mu to wyjdzie? Jeżeli mamy kierowcę, który zaczyna pracę w jakiejś firmie kurierskiej, ale jest na tyle niepewny siebie, że ciągle sobie powtarza, nie, nie, ja, ja się tak boję jeździć tą furgonetką, ja po prostu się nie nadaję, ja się boję, że zaraz mi ktoś wyjedzie. Taka osoba przecież spowoduje wypadek w jeden z pierwszych dni swojej pracy. Wiara w siebie jest paradoksalnie jedną z najlepszych rzeczy, jaką możecie zrobić jako człowiek, jako pracownik, jako twórca w ogóle. Dlatego, że jeżeli wierzycie w siebie, jeżeli wierzycie, że jesteście w stanie coś zrobić, to to zrobicie. Bo często jednak nasze niepowodzenia wynikają z nas samych. Wystarczająco już w życiu powtarzałem sobie, że mi się nie chce, że nie umiem tego napisać, że jest to dla mnie za trudny tekst, że ja nie mam na to czasu.
że dla mnie jest to w ogóle opowiadanie, którego nie widzę sensu. Wystarczająco już gadałem sobie tych wszystkich bredni. I przez moje podejście, w którym uwierzyłem, że faktycznie jest to dla mnie coś ciężkiego, realnie nie byłem w stanie się przemóc i czegoś stworzyć. A kolejną kwestią jest to, że jeżeli siądę i będę myślał, ile osiągnął za swojego życia Stanisław Lem, jak popularny jest teraz Andrzej Sapkowski, ilu jest teraz młodych, debiutujących autorów, którym udało się przebić do jakiegoś wydawnictwa i którzy są uwielbiani przez czytelników i już teraz budują sobie pozycję na rynku. Jeżeli ja będę o tym myślał i porównywał się z tymi osobami, to to mnie wpędzi w jeszcze większą depresję niż ja sam już siebie wpędzam, mówiąc sobie, że nie jestem w stanie czegoś zrobić. I myślę, że to znacie. Myślę, że każda osoba, która tworzy coś kreatywnie, to zna. Porównywanie się do innych, brak jakiejś wiary w siebie, brak tej pracowitości, tej dyscypliny, chęć po prostu zostawienia tego wszystkiego, chęć pójścia po linii najniższego oporu. Wierzę, że to znacie. Wiem, że to znacie, bo ja też to znam. A jednak chciałbym wam powiedzieć, że to nie koniec. Chciałbym wam powiedzieć, że da się z tego wyjść. Bo czuję, że ja powoli z tego wychodzę. Sam fakt, że nagrywam ten film, świadczy już o tym, że wychodzę powoli z tego marazmu, z tej iluzji, w której żyłem bardzo długi czas. Z tej wanny pełnej cukru, jak głosi tytuł jednego z moich pierwszych opowiadań na Nowej Fantastyce. Jeżeli wyjdziemy z tego, jeżeli staniemy przed sobą w prawdzie, to odkryjemy, że jest w nas coś więcej, że naprawdę jesteśmy w stanie coś zrobić. I myślę, że znalezienie w sobie takiej wewnętrznej siły jest niezwykle istotne. Ja powoli tę siłę wewnętrzną odkrywam. Jednak dla każdego będzie to coś innego. Wasza motywacja, wasza chęć do zmiany, do pracy nad sobą, do tworzenia, każdy będzie uwarunkowany odrobinę inaczej. I nagrywam ten film nie po to, żeby jakoś się pochwalić czy pożalić, tylko nagrywam po to, żebyście wiedzieli, że ja też zmagam się z problemami. Przez bardzo długi czas byłem, myślę, rozgoryczony trochę życiem, trochę moją własną twórczością, bo wiecie, jak to jest. Kiedy zaczynasz coś robić i zaczyna ci się to podobać, to od razu marzysz, że świat jest super kolorowy i na pewno od razu uda ci się gdzieś z tym przebić, od razu zostaniesz sławnym autorem, artystą, muzykiem, kimkolwiek.
A potem okazuje się, że świat tak nie wygląda. I ta pigułka, którą trzeba przełknąć, że świat nie jest taki piękny, że ty w tym momencie nie jesteś jeszcze idealny, że nie możesz z biegu wejść i zagarnąć wszystkiego, bo to wymaga pracy nad sobą, to wymaga zmiany, to wymaga doskonalenia się. To jest naprawdę strasznie gorzka i strasznie trudna do przełknięcia pigułka. Nie inaczej zresztą mam z YouTube'em. Myślicie, że to jest łatwe? Że moim marzeniem jest posiadanie takiego rozmiarowo kanału, jaki mam teraz? Myślicie, że łatwe jest patrzeć codziennie na te subskrypcje i myśleć, co ja mogę jeszcze zrobić, żeby ten kanał się rozwinął? Nie, to nie jest łatwe. Ale wiecie co, powoli już wychodzę z takiego myślenia. Powoli wychodzę z myślenia, które podkreśla moje niedoskonałości, porażki, które podkreśla to, czego nie umiem, to, czego nie zrobiłem, to, czego nie potrafię, to, czego nie wiem, jakieś moje ograniczenie, jakieś moje wady, których ja nawet nie dostrzegam, a zaczynam myśleć pozytywnie. Tak po prostu. Bo wiecie, zacytuję tutaj znowu y, jednego, myślę, z bardziej mądrych ludzi, jeśli chodzi o y, taki coaching twórczy i tak dalej, a przynajmniej z ludzi, których znam. Zacytuję Krzysztofa Piersa, który powiedział kiedyś jedno bardzo proste, ale bardzo mądre zdanie. Nie zostaniesz wielkim pisarzem, jeśli nie będziesz pisać. I w tym zdaniu zawiera się tak naprawdę wszystko, co potrzebuje usłyszeć każda osoba tworząca jakiś kreatywny content. Jeżeli nie stworzysz tego contentu, jeżeli nie będziesz miał czym się pochwalić, jeżeli nie dowieziesz tego projektu do końca, to choćbyś był geniuszem i choćby naprawdę wszyscy ci sprzyjali na świecie, to ty nie masz co zaprezentować, nie masz z czym się pokazać. Z tego wszystkiego, co przeżyłem, z tego wszystkiego, czego doświadczyłem, jako autor początkujący, jako autor gubiący się w własnej twórczości, jako autor, który niejednokrotnie był odrzucony przez wydawnictwa, z tego wszystkiego wynika jedna prosta metoda, jedno proste rozwiązanie. Trzeba zmienić podejście. Trzeba zmienić podejście do samego siebie i trzeba po prostu pokochać swoją twórczość na nowo. Bo jeżeli będę coś tworzył z myślą, że to na pewno się nie sprzeda, z myślą, że czy to się spodoba komuś, z myślą, czy to w ogóle jest dobre jakkolwiek, to do niczego mnie to nie doprowadzi. Ja muszę tworzyć swoją literaturę z myślą, Że to jest dobra literatura, że jest to literatura, która pozwala mi coś wyrazić, która pozwala mi jakoś zauważyć jakiś może problem społeczny, jakąś myśl przekazać, która mi się zrodziła w głowie. Że dzięki mojej literaturze jestem w stanie coś przekazać światu i jestem w stanie tworzyć te wszystkie niesamowite historie, które się pojawiają w mojej głowie, bo wiem, że się pojawiają, tylko często nie umiem ich odkryć. A jednak jestem tu dalej. A jednak dalej piszę. Jednak dalej znajduję w sobie siłę, żeby tworzyć. Bo myślę, że takim największym motywatorem jest to, że mogę spojrzeć na swoją przeszłość. Mogę spojrzeć na to, gdzie byłem jako pisarz dwa lata temu. Mogę spojrzeć, gdzie byłem jako youtuber dwa lata temu. Inna sprawa, że dwa lata temu nie byłem youtuberem, więc już możecie sobie odpowiedzieć. Mogę spojrzeć na to, jak to wyglądało kiedyś, a jak wygląda dzisiaj. A wiem doskonale, że ta praca, którą włożyłem w tworzenie tego kontentu, nie była jakaś ponad moje siły, że to nie było sto dziesięć procent. Więc o ile się zmieni rzeczywistość, jeżeli ja dokładając do tego, co mam obecnie, będę pracował z wydajnością sto dziesięć procent albo nawet i więcej. I jeżeli mam jakoś zwieńczyć ten odcinek, jeżeli mam jakoś już zakończyć swój y, Little Dark Age, jaki chwilowo zapanował na tym kanale, to chciałbym powiedzieć do każdego z Was, który jest pisarzem, poetą, artystą, muzykiem, kimkolwiek, kto w jakikolwiek sposób tworzy coś kreatywnie. Chcę powiedzieć, żebyście się nie poddawali. Chcę powiedzieć, żebyście tego nie porzucali, bo doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że jest ciężko. Doskonale zdaję sobie sprawę, że jesteście zmęczeni, że jesteście sfrustrowani, że niejednokrotnie byliście odrzuceni, że niejednokrotnie kwestionowaliście własny kunszt, własną twórczość, własne umiejętności. Że już niejednokrotnie słyszeliście od otoczenia, jacy to wy nie jesteście, że powinniście się zająć czymś prawdziwym, czymś poważnym, czymś, co da wam pieniądze, czymś, co jest normalne, czymś, za co będziecie w stanie wyżyć. Że niejednokrotnie już naprawdę chcieliście to porzucić. I niejednokrotnie zgrzytaliście zębami na widok kogoś, kto żyje waszym marzeniem. Naprawdę ja to wszystko wiem i ja to wszystko znam.
Ale teraz mówię wam, że musimy to odrzucić. Wszyscy razem. Jako osoby, które dopiero zaczynają, bo ja myślę, że też dopiero zaczynam, że dopiero na poważnie zaczynam swoją twórczość. I to jest jednocześnie przygnębiająca myśl, ktoś mógłby tak powiedzieć. Ale z drugiej strony, jak to jest budujące, że ja dopiero zaczynam, że ja mam jeszcze przed sobą tę pustą kartkę z samego początku filmu. Jak to jest budujące, że dopiero jest wszystko przed nami. I życzę wam tego, żeby ta pusta kartka, którą teraz macie przed sobą, żeby ta pusta kartka jak najszybciej się zapełniła, żeby ta kartka była dowodem tego, że dalej tworzycie, bo to kochacie, chcecie, żeby ta twórczość powstała. I gwarantuję wam, że jeżeli będziecie patrzeć na swoją twórczość w taki sposób, to nie tylko ona powstanie i będziecie z niej zadowoleni, ale też zyska ona uznanie nie tylko w waszych oczach, ale i w oczach innych. Rozgadałem się. Film, myślę, potrzebny. Musiałem się wygadać. Myślę, że wielu z was też przyda się ten film. Wielu z was, którzy są twórcami i którzy pewnie potrzebowali usłyszeć jakieś takie małe słowo wsparcia. Myślę, że chciałbym już skończyć z tym takim użalaniem się nad sobą, jeżeli tak to mogę nazwać, i chciałbym wrócić już do normalnego kontentu, który jednak będzie mnie w pełni zadowalał. Następny odcinek prawdopodobnie będzie... A, nie powiem jeszcze z czego, niech to będzie niespodzianka, ale podejrzewam, że niektórzy już się domyślają. W każdym razie, dziękuję serdecznie za obejrzenie tego. Napiszcie jakieś swoje przemyślenia, napiszcie jakieś swoje historie związane z pracą twórczą, z pracą kreatywną. Napiszcie, jak to u Was wyglądało. Z chęcią poczytam, albo też inni na pewno poczytają. Zachęcam do subskrypcji kanału. Jeżeli jesteś tutaj nowy, nowa, no to ja nazywam się Nikodem Podstawski, jak już pewnie przeczytałeś, i jestem początkującym pisarzem, jak już pewnie usłyszałeś. No i nagrywam na YouTubie o takich różnych rzeczach, więc serdecznie zapraszam do zostania na dłużej. Zachęcam też do wejścia na Instagrama, LubimyCzytać, Nową Fantastykę, żeby mieć dostęp do innej mojej twórczości poza YouTube'em. Zachęcam do wspierania tego kanału i zyskania fajnych bonusów. Dziękuję Karolinie za wspieranie z poziomu redaktora. Zapraszam na Discorda, na którym jest niesamowita społeczność, która częstokroć poprawia mi humor. Widzimy się już w kolejnym odcinku, który będzie jak nagram i wrzucę, czyli mam nadzieję niedługo. Trzymajcie się ciepło. Cześć. Jeżeli kogoś mierzi ta dziura na najwyższej półce, to yy, myślę, że ona się za niedługo już zapełni, także nie martwcie się.